Cześć, witam Was w kolejnym Cook Vlogu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zakwas, jak jego pielęgnować i jak zrobić z tego pierwszy chleb. Zapraszam! Do naszego zakwasu potrzebujemy mąki żytniej razowej. Do tego dużego słoja, to jest z Ikei, bodajże ma nieco ponad litr, nie, nie pamiętam dokładnie. No i oczywiście wagi. Pierwszego dnia, jak zaczynamy robić nasz zakwas, to wsypujemy do naszego słoja sto gram, sto gram mąki żytniej razowej i do tego dodajemy sto mililitrów wody. Taką mieszankę mieszamy, zamykamy. Tak jak patrzcie tutaj, nie mam założonej specjalnie uszczelki, już ściągnąłem ją. Ta mieszanka powinna mieć zawsze dostęp do powietrza. Może być to też folia podziurkowana na przykład wykałaczką. Ja tutaj ściągnąłem po prostu uszczelkę i to wystarczy. I taką mieszankę mieszamy i zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny. Jutro przychodzimy i dodajemy następną warstwę mąki z wodą i tak przez kolejne cztery dni. I tak wymieszany zakwas odstawiamy w ciepłe miejsce, może być na przykład na lodówce. Ważne, żeby nie stał na słońcu, w cieniu, ale w ciepłym miejscu. I do zobaczenia za dwadzieścia cztery godziny.
Po dwudziestu czterech godzinach tak wygląda nasz zakwas. I teraz na wagę. I dodajemy sto gramów mąki razowej żytniej, tak samo jak dnia poprzedniego.
Muki same nie muki.
No i lecimy. sto gramów dodajemy. O! I teraz dodajemy jeszcze sto mililitrów wody. Tak wymieszany zakwas. Z powrotem zamykamy i odkładamy z powrotem na lodówkę na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Tak, kochani, wygląda zakwas po w sumie czterdziestu ośmiu godzinach. Jak widzicie, urósł trochę, naprodukował się. I dokarmiamy go ponownie. Tym razem potrzebujemy sto gramów mąki żytniej razowej, typ dwa tysiące podobno. Powiem Wam, że już ma specyficzny zapach, zakwas. I do tego sześćdziesiąt mililitrów wody.
Tak wymieszany zakwas zamykamy i zostawiamy go już nie na lodówce, a na przykład przy kuchence gdzieś niżej, żeby już nie miał aż tak ciepło.
A więc, moi drodzy, tak wygląda zakwas po siedemdziesięciu dwóch godzinach od zrobienia, czyli pełne, pełne trzy dni. Widać taką strukturę napowietrzoną, więc nasze drożdże w nim pracują. Dzisiaj ostatni raz dodajemy mąki i dzisiaj jest to sto gram i sześćdziesiąt mililitrów wody. No i oczywiście trzeba go dobrze wymieszać, odstawić już w chłodniejsze miejsce. Po kolejnych dwudziestu czterech godzinach nasz zakwas już będzie gotowy. Jest możliwość już robienia chleba. Także do zobaczenia jutro. Witam Was po czterech dniach. Nasz zakwas ma cztery dni. Jak widać, jest e, mocno napowietrzony. E, po otwarciu czuć taki kwaśny zapach. Tak wygląda w środku. E, no i mamy tego zakwasu dosyć sporo. Ja proponuję użyć trzysta pięćdziesiąt gram tego świeżego zakwasu do zrobienia pierwszego chleba, który zaraz zaczniemy. E, pozostałą część, tak jak wcześniej w, w jednym z naszych filmów o chlebie pszenno-żytnim, pozostawiamy sobie w lodówce, dokarmiamy i z niego będziemy zawsze bazować, żeby robić sobie czy właśnie chleby na przykład, czy żurek. Także co? Robimy pierwszy chleb. Do naszego pierwszego chleba potrzebujemy nasz, naszego świeżo zrobionego zakwasu. Do tego potrzebujemy mąki żytniej typ siedemset dwadzieścia. Oczywiście sól i mąka żytnia razowa, której używaliśmy właśnie do zrobienia zakwasu. No i standardowo oczywiście jak chleb to i woda. A więc jako pierwszy składnik leci nasz świeży zakwas i jego potrzebujemy trzysta pięćdziesiąt gramów. Do tego potrzebujemy dwieście gram mąki żytniej razowej. Następnie dodajemy sześćset gram mąki żytniej typ siedemset dwadzieścia. Następnie dodajemy dwie łyżeczki soli. Dodajemy sześćset pięćdziesiąt mililitrów wody. Oczywiście tutaj powstanie nic innego jak chleb żytni. Chleb żytni nie lubi za długo być mieszany, więc mieszamy pięć minut. A więc tak wygląda nasze, nasze pierwsze ciasto na pierwszy chleb. Zakładamy czepek, odstawiamy do rana.
Rano wrzucamy do foremek i później jak nam wyrośnie, to pieczemy. Jeżeli chodzi o sam zakwas, to dokarmiamy go mniej więcej raz w tygodniu, trzymamy go w lodówce. Dokarmianie to znaczy, że w swoim przypadku dodaję trzydzieści pięć gram mąki żytniej razowej, do tego trzydzieści pięć gram wody, i siedem, czyli łącznie dodaję siedemdziesiąt gram. Raz w tygodniu, ja to robię w piątek najczęściej, mniej więcej, jeżeli się trochę spóźnicie lub zrobicie to szybciej, nic się nie stanie. Najważniejsze, żeby go dokarmiać, bo po prostu się zepsuje. Jeżeli chodzi o pieczenie naszego pierwszego chleba, musicie zajrzeć do odcinka, w którym piekę chleb pszenno-żytni. Tam jest powiedziane dokładnie, jak przeprowadzić ten etap po dwunastu godzinach, czyli wkładamy to do foremek, przyozdabiamy na przykład słonecznikiem, innymi ziarnami, czy na przykład płatkami owsianymi. Dodatkowo, czego tam nie robiłem, możemy sobie chleb nacechować, czyli wziąć żyletkę po prostu i ponacinać go na przykład w krzyż lub po prostu w paski. Wtedy w tych miejscach chleb nam się ładnie rozejdzie i będzie miał fajne wzorki po upieczeniu. Więc żeby dokończyć ten chleb, to zapraszam do odcinka z pieczeniem chleba pszenno-żytniego. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.